Język polski, matematyka i język nowożytny to przedmioty, do których na maturze musi podejść każdy. Dziś, po trzech dniach wytężonej pracy, maturzyści zakończyli zmagania z przedmiotami obowiązkowymi. Jak sami mówią, nie było ciężko. Matura to przede wszystkim sprawdzian wiedzy, którą maturzyści zdobywali od początku swojej edukacji. Jednak jest to też egzamin, który wprowadza młodzież w dorosłe życie. Egzaminy maturalne pisane przez zaledwie kilka majowych dni mogą zdecydować o przyszłości zawodowej wszystkich maturzystów. W tym roku egzaminy zaczęły się w poniedziałek i jak co roku w pierwszej kolejności uczniowie pisali język polski. Odświętnie ubrani, uzbrojeni jedynie w długopis i przyswojoną wiedzę, zasiedli w szkolnych ławach, by napisać swój pierwszy tak poważny egzamin. Po trwającym sto siedemdziesiąt minut egzaminie uczniowie wychodzili z uśmiechem na twarzy. Już z pierwszych relacji wynikało, że egzamin nie był dla nich wielkim zaskoczeniem i większość uczniów była pewna swoich wyników.
Z polskiego to poszło mi nawet dobrze. Cieszę się, że na wypracowaniach były jak zwykle tematy patriotyczne, chociaż widziałem niezadowolone komentarze na internecie, ale wydaje mi się, że tak powinno być i ubolewam, że Potop nie będzie już lekturą w liceum, ponieważ Potop no to jest podstawa w lekturach młodego patrioty. Zadania nie były trudne, tekst był przystępny, temat był przyjemny, miłość, przyjaźń, więc można się było głębiej zastanowić nie tylko nad maturą, ale i nad życiowymi tematami.
Był potop i wesele. Eee, topiliśmy się na weselu, tak? <laughs> Ja wybrałem wesele. Część osób uważa, że to było bardzo zaporowe i trudne, aczkolwiek wydawał mi się łatwy temat w miarę i tak go podjąłem.
We wtorek pisali matematykę, przedmiot, którego obawia się większość maturzystów. Jeszcze przed egzaminem młodzież rozmawiała między sobą, próbując odgadnąć, jakiego typu zadania będą w tym roku. Każdy miał nadzieję zobaczyć te, z którymi radzi sobie najlepiej.
Na przykład typu takiego, że jadą dwa samochody z miasta A do B, bardzo długo wałkowaliśmy tego typu zadania. Jeden tam jechał na przykład z prędkością o dziewięć większą, dojechał pięć minut wcześniej, jaka jest odległość, o tego, tego typu zadania właśnie. Przygotowałem się całe trzy lata, żeby wyjść na mądrzejszego niż jestem, powiem, że czuję się strasznie pewnie.
Spodziewam się, że zadania będą schematyczne, tak jak co roku, bo co roku jest mniej więcej to samo. Mogą nas zaskoczyć tylko ostatnim zadaniem, ale ostatnie zadanie to jest zadanie ze zbiorników, pracy albo y, drogi i to wszystko jest też schematyczne i to wszystko też jest do wyuczenia.
Wszystkim maturzystom po skończonym egzaminie z matematyki bardzo ulżyło. Jedni wychodzili zawiedzeni, inni zadowoleni. Zadania nie były ani łatwe, ani trudne.
Matematyka. Jeżeli chodzi o poziom podstawowy, według mnie był trudny, jak na poziom podstawowy, ponieważ patrząc na wyniki, znaczy na matury z lat ubiegłych. To była dosyć trudna matura.
Matematyka podstawowa minęła mi, no szczerze powiedziawszy, tak poza jednym zadaniem tak naprawdę to była bardzo prosta. E, tak naprawdę okazało się dla mnie nie tyle trudne zadanie, co po prostu źle myślałem e, w zadaniu z e, turystą, tak, który szedł na zamek.
Środa to dzień języka nowożytnego. Uczniowie mieli do wyboru język angielski, niemiecki, francuski czy rosyjski. Jednak zdecydowana większość wybierała język angielski jako ten najbardziej przydatny w dalszej karierze zawodowej i oczywiście ten najlepiej wyuczony przez wszystkie lata edukacji.
Język angielski jest to język, który uczymy się tak naprawdę od przedszkola, więc e, jest to język, który prawie, prawie, nas, prawie nasz drugi język, tak, ojczysty, prawie. Więc mi się wydaje, że nie powinien być, nie powinno być problemów.
I'm fine, thanks. Znam się na angielskim, umiem mówić po angielsku, myślę, że powinno pójść nieźle.
A co dalej po maturze? Uczniowie już dziś snują plany dotyczące studiów, niektórzy nawet myślą o konkretnym zawodzie, który w przyszłości będą wykonywać. Przedmioty, które piszą jako dodatkowe, mają ułatwić im dostanie się na wymarzone studia i rozpoczęcie wymarzonej kariery zawodowej. Do najpopularniejszych przedmiotów wybieranych jako dodatkowe należy zdecydowanie biologia i geografia, jednak zdarzają się również przedmioty ścisłe, takie jak informatyka czy matematyka.
Kierunek moich studiów będzie zdefiniowany przez wyniki z matur, tak? Bardziej. Jak na razie nie jest to konkretny kierunek, bo nie wiem jeszcze, na co się dostanę, ale bardzo bym celował w jakieś techniczne kierunki, informatyka, mechatronika najprawdopodobniej.
Biologię, W O S i geografię. Biologia mi się liczy na y, psychologię właśnie, a jeśli by mi się nie udało na psychologię, to jestem zainteresowany bezpieczeństwem wewnętrznym, a tam się właśnie liczy W O S i geografia.
Matematyka, informatyka i angielski. Myślę, że wyłącznie matematyka i to jest, są studia inżynieria akustyczna na, w Krakowie na A G H U.
Uczniowie do egzaminu dojrzałości przygotowywali się przez wszystkie lata swojej edukacji. W każdej szkole mieli do wyboru szereg zajęć dodatkowych, które pozwoliły im lepiej przygotować się do matury.
To znaczy typowo do matury dopiero można przygotowywać ucznia w klasie trzeciej, natomiast do egzaminu maturalnego uczeń przygotowywuje się przez cały cykl kształcenia, czyli zarówno gimnazjum, jak i szkoła ponadgimnazjalna przygotowuje do tego najważniejszego egzaminu.
Jasne, że w ramach codziennych lekcji, lekcji przedmiotowych, ale są też dodatkowe zajęcia w ramach kółek, dodatkowe godziny, jeśli chodzi o, o, o przedmioty maturalne.
Po skończonych egzaminach z języka polskiego, matematyki i języka nowożytnego wielu uczniów może odetchnąć z ulgą. Na tych maturzystów, którzy nie zdecydowali się na żadne przedmioty dodatkowe, czekają już tylko egzaminy ustne. Jednak ci, którzy wybrali sobie dodatkowe przedmioty, będą się musieli z nimi zmierzyć w kolejnych dniach maja.